Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w ogólnej aktualizacji tego, co dzieje się na naszym serwisie. Zapraszam do oglądania, przypominam o łapkach, o komentarzach i lecimy z tematem. sześć R K Black wielkimi krokami zbliża się do końca. Słuchajcie, mamy zamontowany fotel. Kończymy składanie kabiny, osłon I T P, I T D. Widzicie, jeszcze tam nie ma dokończonego szyberdachu i tak dalej. Kuba montuje sobie lampki po kolei, wciska to, co było wyciśnięte, że tak powiem. Fotel zrobiony tak porządnie, żeby operator tutaj mógł sobie kilka lat tym pojeździć i nie musieć, nie musieć robić. O, tu też poprawiliśmy właśnie zamykanie tych drzwi, bo się kiepsko zamykały, tam trzeba było poregulować rygło. No i zostanie nam jeszcze tutaj wy-, wyprawienie tych opon, czy tych felg, no tak, żeby to, żeby to też wyglądało, nie? Żeby to było dla oka. sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia S. Mamy ciągnik odpalony. Skrzynia już się troszeczkę wypukała z hydrauliką. Kończymy przegląd P pięćdziesiąt i być może jeszcze coś tam trzeba będzie zrobić. Natomiast no, ma się ku wyjazdowi. Natomiast no, nie musimy jeszcze wyjeżdżać, a w tym czasie Kuba sobie poskręca R-kę, będzie mógł sobie wyjechać, nie będziemy musieli specjalnie tutaj robić manewrów. No i co? I czekamy na finalizację. Tam się jakiś leasing na to załatwia, jak to w firmach. No i niech służy klientowi. Będziemy go zresztą oglądać każdego dnia, bo będzie tu jeździł u nas we wsi, więc pasuje. Tutaj czekamy za silnikiem. Jak wiecie, musi być regenerowany blok. Więc to niestety zajmie dłużej. Chociaż chciałoby się szybciej to zrobić. Natomiast dużo wydarzyło się w siedem cztery trzydzieści. Zobaczcie, dosłownie w ostatnim odcinku nic jeszcze o nim, natomiast tutaj w tym momencie mamy taki obraz, że jest gotowa skrzynia mechaniczna, ona jest złożona, zawinięta ładnie streczem, czeka dosłownie na zakręcenie. Złożony jest power quad, złożona jest, nie, nie jest złożona, ale jest przygotowana do składania, plus są wszystkie części. Przystawka, tu są stare części, zobaczcie ten obraz zniszczeń. Żeby to wszystko porobić, to musimy najpierw naprawić układ napędowy pompy hydraulicznej, bo tu było zatarte łożysko przez tą ilość opiłków, która się wytworzyła. No i teraz tak, chłopaki zakręcili sobie zwolnicę jedną, prawą na sztukę, żeby podeprzeć ciągnik. Unieśli sobie kabinkę. No i teraz jak złożą ten napęd, pozakręcają pompy, to wszystko uzbroją, to będzie można zacząć działać z skrzynią mechaniczną, mówię według kolejności, potem z dyferencjałem, ustawić wszystkie luzy, potem będzie można sobie zakręcić ewentualnie tylny W O M, cały ten tutaj, ten tak zwany ten tyłek.
Potem, potem będziemy montować sobie power quada, połączymy to z silnikiem, pouzbrajamy wszystko, poubieramy, będziemy mogli opuścić sobie już kabinę. Potem trzeba będzie z powrotem zdjąć tą prawą zwolnicę, dlatego że za, zarówno ta prawa zwolnica, jak i lewa, no musi być rozebrana i muszą być sprawdzone wszystkie łożyska. No bo niestety tutaj, no w tym ciągniku, słuchajcie, my wymienialiśmy takie rzeczy, których jeszcze nigdy nie wymienialiśmy. Właśnie jakieś tulejki, jakieś pierścionki, wszystko pozacierane. Taka ilość po prostu opiłków przeleciała przez to wszystko, że po prostu się poniszczyło. Tu lewa zwolnica leży sobie grzecznie tutaj i czeka. Czeka na swoją kolej. Także no dosyć posunęliśmy temat. Zakładamy, że jeszcze jakieś cztery do, no pięć dni roboczych jeszcze potrzebujemy i ciągnik jest do, no, znaczy no będzie już jeżdżący. Musimy też jeszcze ustalić z klientem, czy robimy uszczelkę pod głowicą, bo tu jest wydmuchana uszczelka pod głowicą i wiem, że jeżdżenie na takiej uszczelce skończy się źle. No, ale, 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 ale coraz bliżej, coraz bliżej temat końca. Jeśli chodzi o halę numer dwa, to siedem czwórka zmieniła położenie i wjechała na ostatni etap prac, czyli tak zwaną kosmetykę. Przez co mam na myśli, mówiąc kosmetykę? Słuchajcie, on ma przedni W O M ten ciągnik, także jakby ktoś taki ciągnik potrzebował z W O M-em, no to, to fajnie. Natomiast żeby to zrobić, to musimy rozpiąć ten W O M, bo mamy tutaj po prostu wy, wybite gumki na sprzęgle. Trzeba to pozamawiać, to jest ponoć normalne. Przy okazji sobie domyjemy resztę przodu silnika, tą całą pokrywę, bo pamiętacie, tu była winowajcą tego wszystkiego była sprężarka, to wszystko jest fajnie naprawione, ale przynajmniej można to ładnie umyć, bo zobaczcie, na przykład tu obudowa od tej piasty taka od oleju, ładnie to wszystko pomyjemy. Przeguby końcówki, siłowniki od T L S-a, błotniki założymy i tu mamy koniec. Tu mamy koniec. Najrzymy fotel i musimy zrobić ten tylny wał uciągu, tak jak Wam mówiłem, jest to do zrobienia. No i tak naprawdę i tak naprawdę mamy koniec. Maszyna skończona na zicher i czeka na szczęśliwego na wyspce lub no, jeżeli będzie taka opcja, to damy ją we wynajem komuś, bo też taka opcja w grę wchodzi. No, trochę zainwestowaliśmy w ten ciągnik, ale ja uważam, że jeżeli, jeżeli ktoś będzie szukał takiego klasyka, to, to zapłaci te pieniądze, bo słuchajcie, można kupić premiumkę nawet za dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści tysięcy. To są powiedzmy te egzemplarze już powiedzmy w takiej tej średniej lub wyższej cenie. Natomiast to są ciągniki właśnie z takim przebiegiem dziwnym, bo to jest zazwyczaj sześć, siedem, osiem tysięcy. Fajnie wizualnie wyglądają, pewnie ładniej od tego.
Natomiast tam prawdopodobnie nikt nic nie zrobił jeszcze od początku. A to oznacza, że tam też trzeba będzie porobić te rzeczy, no bo ten nasz ma niecałe jedenaście i tu też trzeba było zrobić pewne rzeczy, na przykład układ wtryskowy, który był od nowości w tym ciągniku. Silniczek na szczęście w środku pięknie i, i to dlatego po prostu już dalej nie, po prostu stwierdziliśmy, że dosyć nowy układ wtryskowy, bo ten silnik dzięki temu jeszcze pojedzie sobie dalej. I porobione zawieszenie, porobione układy kierownicze i tak dalej, i tak, tak dalej, i tak dalej. I ktoś to teraz kupi, po prostu będzie tym jeździł, a nie stał, remontował, i, i, a jeszcze płacił raty, jak to zazwyczaj bywa. Jeśli chodzi o plac, to nawet Wam tego nie pokazuję. Robimy co możemy, żeby nie brać kolejnych zleceń, a one same po prostu do nas przyjeżdżają. Nie wiem, jak na tym zapanować. Mamy kilka ciągników takich, które no już powinny wjeżdżać na warsztat. Mam nadzieję, że to lada dzień nastąpi, ale no po prostu pachnie nam żniwami. Pogoda robi się coraz ładniejsza już teraz, już przestaje padać, przynajmniej u nas. No a to oznacza, że zboża po takiej ilości opadów będą szybko dojrzewać, no nie czarujmy się, <laughs> taki aż głupi nie jestem. No i teraz musimy się z tym wszystkim uporać. Jest nasz, jest nas jeden więcej od kilku dni. Witamy na pokładzie Mikołaja. Już mieliśmy kiedyś Mikołaja, natomiast no tu akurat jest inny Mikołaj, więc mam nadzieję, że to też, a osoba jest taka, która no ma duży potencjał i dosyć fajnie praca mu idzie, przynajmniej jak na początek. Także jeszcze raz witamy już teraz tak oficjalnie w ramach kanału. <laughs> I no to też spowoduje, że w ciągu miesiąca pewnie też ten, te, te dwa ciągniki na pewno więcej się zrobią, a to ma znaczenie, bo to może zaważyć na tym, że na żniwa klienci dostaną wszyscy swoje traktory. Dobra, kończę. Pozdrawiam ze słonecznego i ciepłego Dominowa. Przyjemnie, dwadzieścia kilka stopni, więc, więc pięknie, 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 pięknie. Wszystko rośnie, podlane i niech tak będzie. No pewnie za tydzień znowu by się przydał deszcz, no ale żeby to tak było na nasze zawołanie. E, dobra, tym miłym akcentem kończę. E, pozdrawiam, zapraszam oczywiście w piątek na film Karola. Cześć!